Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Stabilizator Mercedesa może być wymieniony przez specjalistów lub samodzielnie, z zachowaniem wszystkich zasad bezpieczeństwa. Rozważmy proces wymiany, różnorodność i koszt. Stabilizator Mercedesa powinien być wymieniany przez specjalistów lub samodzielnie, z zachowaniem wszystkich zasad bezpieczeństwa. Rozważmy proces wymiany, różnorodność i koszt. Co to jest stabilizator poprzeczny? Jest to urządzenie służące do zmniejszenia przechyłu bocznego podczas wchodzenia w zakręt. Po pierwsze, kontroluje poprzeczne przechyły podwozia, aby pochylenie nie było większe niż powinno. Po drugie, stabilizator równoważy przechyły podwozia między osiami samochodu, zapewniając lepszą kontrolę. Stabilizator Mercedes-Benz i jego warianty. Istnieją cztery typy tego urządzenia. Stabilizator poprzeczny reprezentuje pierwszy typ i służy do stabilizacji układu kierowniczego. Jego zadaniem jest utrzymywanie nadwozia samochodu w równowadze, rozkładając takie samo obciążenie na rejm. Składa się z metalowego preta wygiętego na krawędziach i tulei przymocowanej do ramy samochodu. Kolejne S A stabilizatory poprzeczne w samochodach z napędem na przednie koła i klasycznych z napędem na tylne koła. Ostatni typ składa się z dodatkowych stabilizatorów. Regulują one sztywność zawieszenia. Im jest ona wyższa, tym stabilniejsze jest sterowanie samochodem. Określanie awarii stabilizatora Mercedes-Benz. Podstawowa oznaka awarii stabilizatora jest głuchy stukot podczas uderzenia w dziurę lub inna nierówną powierzchnię drogi. Druga oczywista oznaka może być wyraźne przechylanie się samochodu i kołysanie podczas hamowania. W takim przypadku może być słyszalne skrzypienie lub chrupanie. W celu określenia pęknięcia konieczne jest podniesienie samochodu na podporze lub wjechanie nim do dołu. Następnie należy całkowicie skręcić koła, chwycić rozporki i mocno je poluzować. Pojawienie się szczeliny lub stukanie wskazuje na nieprawidłowe działanie rozporek stabilizatora i konieczność ich wymiany. Druga zasada wykrywania usterek jest obracanie części w różnych kierunkach. Im łatwiej się ona obraca, tym gorszy jest jej stan i nieprzydatność. Podczas wymiany należy zwrócić uwagę na materiał, z jakiego wykonany jest stabilizator oraz jego kształt. Ważnym czynnikiem jest również metoda mocowania. Wskaźniki te mają wpływ na dalsze działanie tej metalowej belki Mercedes-Benz. Proces naprawy stabilizatora Mercedes-Benz. Wymiana stabilizatora Mercedes-Benz rozpoczyna się od podniesienia przodu samochodu za pomocą specjalnej podpory. Aby utrzymać samochód w miejscu, pod tylne koła podkładane S A Kleini. Procedura wymiany stabilizatora poprzecznego Mercedes-Benz składa się z następujących kroków. Najpierw należy odkręcić nakrętki rozporek stabilizatora, a następnie nakrętki wspórników. Procedura jest wykonywana dla każdej strony.
Aby wymienić przedni stabilizator poprzeczny w samochodach Mercedes-Benz z napędem na przednie koła, należy wykonać następujące czynności. Wymontować stabilizator poprzeczny. Sprawdź tuleje i występ. Oczyść je z brudu i nasmaruj części specjalnym płynem. W ten sposób procedura odkręcania staje się łatwa i bezpieczna. Następnie należy zdemontować stabilizator poprzeczny w klasycznym Mercedesie-Benz z napędem na tylne koła. Zasada jest podobna do opisanej powyżej. Najpierw odkręcamy nakredki i poduszki wspórnika. Następnie drejzek, rozkładamy napięcie na sprężynach i czyścimy z zabrudzeń. W tym przypadku najlepiej użyć mydła lub specjalnego roztworu, aby uniknąć uszkodzenia części. Sprawdzamy i wymieniamy niezbędne części. Następnie zmontuj wszystkie części w odwrotnej kolejności. Dokręcamy nakredki wspórników, dociskamy klatkę poduszki i przykręcamy pozostałe części. Ważne jest prawidłowe przestrzeganie instrukcji wymiany stabilizatora Mercedes-Benz. Stare i nie nadające się do użytku części należy wymienić na nowe. A nowe z kolei należy ostrożnie i starannie przymocować, nie uszkadzając ich. Koszt naprawy stabilizatora Mercedes-Benz. Wymiana i naprawa stabilizatora samochodu Mercedes-Benz odbywa się w każdym serwisie samochodowym. Cena naprawy przednich i tylnych tulei oraz rozporek stabilizatora waha się w granicach piętnaście zero zero do dwadzieścia pięć zero zero rubli, nie licząc części zamiennych. W przypadku samodzielnej naprawy cena części wynosi rozporka stabilizatora od tysiąca pięciuset pięćdziesięciu rubli, tuleja stabilizatora od pięciuset rubli, stabilizator od czterech tysięcy rubli. Wideo z wymiany stabilizatora w Mercedes-Benz G-Class.